Muszę powrócić do wydarzeń ze szpitala powiatowego w Oleś- w Oleśnicy. Chodzi o to, że musimy przeanalizować, jak reaguje polskie państwo, władze, resorty na to zabójstwo, które tam się wydarzyło w październiku minionego roku. Otóż okazuje, okazuje się, że pani, nazwę to lekarka, aborterka, pani Gizela Jagielska, która dokonała tego morderczego czynu, zastrzyk chlorku potasu w serce małego Felka, cały czas tam pracuje i może zabijać kolejne dzieci. Nasza interwencja poselska dokładnie to udowodniła i nie widać końca tego procederu. Ta pani cały czas może mordować następne dzieci. Jak reaguje polskie państwo? Tutaj zasiadają ministrowie resortów siłowych, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Ministerstwo Sprawiedliwości. Straszy nas, posłów, zarówno na Sejm R P, jak i do Europarlamentu, że wobec nas zostaną wyciągnięte konsekwencje i prokuratura już się tym zajmuje. Inna rzecz, ksiądz Grzegorz z Podkarpacia został przetransportowany stamtąd do Oleśnicy i porzucony, rób chłopie co chcesz, albowiem napisał bardzo nieładnego maila do tej pani doktor.
Dziękuję, panie pośle.
I podobno w takiej sytuacji było jeszcze kilka innych osób.
Dziękuję bardzo.
To jest reakcja polskiego państwa.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Hańba!
Naprawdę nie trzeba pokrzykiwać.